Dzisiaj na kampusie odbywa się piknik historyczny z okazji stulecia wybuchu Powstań Śląskich i Święta Wojska Polskiego. W ramach tego przewidzieliśmy wiele atrakcji, ponieważ piknik się dzieje we współpracy Domu Kultury w Rybniku Chwałowicach i Wojskowej Komendy Uzupełnień. Dlatego będzie bardzo historycznie, ale też bardzo militarnie. Po pierwsze spektakl historyczny Za mało na wojnę, za dużo na pokój, traktujący o trzech powstaniach śląskich i o plebiscycie w wykonaniu Teatru Safo i ogromnego, ogromnej ilości naszych zaprzyjaźnionych rekonstruktorów, który poruszy losy dwóch rodzin, Pytlików i Urbanków. Jedni byli proniemieccy, drudzy byli propolscy. Obie rodziny mieszkały na Śląsku, natomiast zostali tak wpleceni w, w machinę polityczną, że z tego wyszła jedna wielka niezgoda. I co się działo, no to można zobaczyć na, na spektaklu. E, oprócz tego liczne stanowiska warsztatowe, e, stanowisko z militariami legionowymi e, rotmistrza Banasia, e, stanowiska wojskowe e, różnych jednostek, kompanii, batalionów, strzelnica dla dzieci, e, niezastąpiony teatr lalek Marka Żyły. No i oczywiście jak Śląsk, no to Śląsko bajerka, więc bawimy się od godziny dwunastej do godziny osiemnastej. Będzie śląsko, będzie historycznie, będzie wojskowo. Na pewno każdy znajdzie coś dla siebie.
Umundurowanych mamy bardzo ładnie oddziały Grenzschutzu, czyli, czyli Straż Graniczna niemiecka, która z powstańcami walczyła, czyli ta strona niemiecka z tamtych czasów. No my jako powstańcy no mamy po prostu ubrania cywilne wzorowane na, na latach dwudziestych. No będziemy mieli broń hukową, tego typu. No, bardzo ciekawe są na przykład na, na pewno wojska alianckie, które tutaj też przedstawimy, czyli Anglicy z tamtych czasów, tak? Żołnierze angielscy, którzy tu pilnowali porządku w czasie plebiscytu.